Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Naszym gościem Darek Sęk, witaj.
Witam.
Darek, jak forma przed sobotnią walką? No zostało jeszcze kilka dni, widzę, że ostro trenujecie tutaj z Andrzejem Gmitrukiem.
No forma na pewno bardzo dobrze, bo to były bardzo długie przygotowania, ponad 6 tygodni ostrych, wyczerpujących treningów, także no forma musi być. Okaże się wszystko w ringu, ale na dzień dzisiejszy czuję się bardzo dobrze.
Oceń swojego rywala, trudny, nietrudny, jak oceniasz? Łatwa walka to będzie dla ciebie, czy raczej ciężka, bo teraz 10 rund cię czeka, walka wieczoru, jest presja?
Troszeczkę może nie presja, ale bardziej jest taka koncentracja na to, bo jednak muszę się dobrze pokazać. Przeciwnik na pewno nie będzie łatwy, jest twardym rywalem, to jest to Gruzin, dosyć mocny, na pewno będzie dobrze przygotowany, bo z tego co słyszałem, to cały czas właśnie się przygotowuje. No i na pewno będzie ciężka walka, ale myślę, że może być dużo emocji w niej.
Plan twojego promotora, trenera wobec twojej osoby na jakieś najbliższe miesiące, lata, jak to wygląda? Jakiś tytuł pojawi się na horyzoncie? Jak wygląda taka nakreślona tablica, jeżeli chodzi o rozwój Darka Sęka?
No na pewno nie będziemy się cofać do tyłu, przeciwnicy muszą być coraz lepsi. Jeśli chodzi o jakieś tytuły, to jeszcze za wcześnie mówić. Na razie koncentruję się tylko i wyłącznie na tym pojedynku, na wychodzenie właśnie w rankingu coraz wyżej, coraz wyżej, żeby te szczebelki kariery się cały czas podnosić. No i myślę, że po czasie będzie można mnie zobaczyć w jakimś dobrym pojedynku.
Ostrowiec Świętokrzyski to miejsce, gdzie kibice będą czekali na twój pojedynek z twoim najbliższym rywalem. A powiedz, jak widzisz to, że możesz stanąć przed wieloma, powiedzmy, setkami, tysiącami, nawet ta hala jest dość duża, kibiców. Czujesz jakąś taką presję psychiczną, czy zupełnie na luzie do tego podchodzisz? Jesteś młodym wilkiem bojowym i czekałeś na taką szansę?
Raczej nie mam presji, no to jest, czy to jest 2000 ludzi, czy to jest 20 tysięcy ludzi, to zawsze trzeba się pokazać jak najlepiej, no. Niestety, ja wychodzę tam po to, żeby wygrać. To, co ludzie, oni i tak będą gadać zawsze, czy na temat tych walk, także to jest różnie. Ja wychodzę, żeby pokazać siebie jak najlepiej, no i pokazać, na co mnie stać na pewno.
Twój bokserski idol to kto? Na kim się wzoruje Darek Sęk?
Może tych, zależy w jakiej kategorii wagowej jest tych zawodników bardzo, bardzo dużo dobrych. Jest Pacquiao, był Costa Tszyu, to byli naprawdę nazwiska, które są bardzo dobre. No wiadomo, no, każdy ma swój styl, każdy jest bokserem, ale jest wiele wybitnych postaci, nawet jak Mahomed Ali, którzy nie podlega dyskusji, no, byli gwiazdami w tym sporcie.
Sylvester Stallone trafił do Hall of Fame razem z Mike'em Tysonem i pozostałymi wielkimi gwiazdami. Jak ty przyjmujesz to, że aktor, powiedzmy, no, bardzo znanego filmu, rozwojowego, jeżeli chodzi o pięściarzy, bo wielu twierdziło, że po obejrzeniu tego filmu zaczęli boksować. Uważasz, że taka postać wśród legend boksu zawodowego to jest dobry pomysł, bo niektórzy pięściarze uważają to za lekką taką, powiedzmy, no nie, obrazę, no już dosłownie mówiąc.
No moim zdaniem nie powinno go tam być. Jeśli on jest na pewno zasłużonym aktorem i powinien być wśród zasłużonych aktorów, a nie sportowców. No. Ci bokserzy, którzy tam się znaleźli, na pewno dużo z siebie dawali na treningach, a on przygotowywał się tylko i wyłącznie pod film, pod scenariusz i to raczej nie powinno tak być, żeby włączać go w te osoby, które tam były, także no myślę, że nie jest to dobry pomysł.
Czekają nas dwa, co najmniej dwa wielkie pojedynki w wadze ciężkiej. Zacznijmy od pojedynku, który jest trochę dalszy polskim kibicom. David Haye versus Władimir Kliczko. Kto według ciebie jest faworytem i na kogo stawiałbyś w tej walce? Haye to jest zawodnik, który pokona niesamowitego Władimira Kliczkę, panującego w wadze ciężkiej no, od ładnych paru lat.
Myślę, że tak. Moje zdanie jest takie, że David Haye może zrobić sporą niespodziankę. Na pewno jest to niewygodny zawodnik, dynamiczny. Widziałem kilka jego walk. Na Kliczko, no to już są swoje lata. On jest na tym tronie wagi ciężkiej, panuje już dosyć długo i myślę, że może zrobić sporą niespodziankę, bo na pewno trochę ludzi też liczy na tego Davida Haye'a i ja tak samo.
Tomek Adamek versus Witalij Kliczko. Jak widzisz ten pojedynek? Tomek stanie naprzeciwko wysokiego, ciężkiego. W wadze ciężkiej jeszcze z takim zawodnikiem tak naprawdę nie walczył, bo no, jego poprzedni rywale, wiadomo, to nie jest ta półka, co Witalij Kliczko. Widzisz szansę Tomka w tym pojedynku?
To jest taka dyscyplina sportu jak boks, że zawsze są szanse. To nie ma, nawet jak było nieraz w historii tak, że jeśli ktoś był na straconej pozycji, to wychodził do walki i wygrywał. No tak jak nawet nasz kolega Piotrek Wilczewski też pojechał do Jaskini Lwa, też nikt na niego nie stawiał, a wygrał i przywiózł pas mistrza Europy. Dlatego Tomek tak samo może zrobić sporą niespodziankę. No, Kliczko to już są lata, jest na pewno będzie pewny siebie i może też go to zgubić, a Tomek wychodzi na pełnym głodzie, ma na pewno głód tego boksowania, głód sukcesów i to jest na pewno jego marzenie zdobyć ten i będzie do tego dążył.
W tle tam kibice powinni widzieć Mateusza Masternaka ostro trenującego tym razem na worku. Twój kolega z teamu uważasz, że jest materiałem na przyszłego mistrza świata jednej z kategorii tych takich z federacji, przepraszam, cenionych, czyli jednej z czterech najbardziej cenionych federacji?
Myślę, że tak, jak tylko dadzą mu szansę, bo to jest wiadome, że to jest różnie tutaj bywa w boksie zawodowym i to jest dużo polityki w tym wszystkim, ale jeśli dadzą mu szansę, to na pewno nie zawiedzie kibiców i myślę, że może zdobyć ten jeden z najlepszych tytułów.
No jeżeli mówimy o szansie, to akces do walki z Włodarczykiem zgłosił niedawno Masternak. Jak ty oceniasz takie wyzwanie, jeżeli chodzi o Mateusza? Kto według ciebie byłby faworytem w tym pojedynku?
No super sprawa, no wiadomo, faworyt jest mistrz świata Krzysiek, który wychodzi do tej walki, jest pierwszy, na pewno boksował z dużo zawodnikami. Mateusz też na pewno nie będzie zawodnikiem na straconej pozycji, no udowodnił to nieraz, no i myślę, że mogłaby się ta walka podobać, ja z chęcią bym ją obejrzał.
Powrót na ring Andrzeja Gołoty. Według ciebie potrzebny, niepotrzebny? Chodzi o najprawdopodobniej walkę pożegnalną. Widziałbyś taki pojedynek Andrzeja Gołoty? Jeżeli tak, to bardziej puszka soku pomidorowego, czy zawodnik klasowy, ale wiekowy?
No myślę, że nie, raczej tych klasowych zawodników już możemy mu oszczędzić. Andrzej boksował już z zawodnikami klasy światowej, jednymi z najlepszych wtedy w wadze ciężkiej, no jak Mike Tyson nawet, jak Lennox Lewis, no i już z nim boksował. Teraz walka pożegnalna powinna być właśnie, stać na wysokim poziomie, ale na pewno nie taka ciężka, bo Andrzej też już ma swoje lata, no i myślę, że powinien już się raz a dobrze pożegnać z tym boksem, bo dużo na pewno emocji wszystkim dawał, no i Andrzej jest jak dla mnie na pewno bardzo dobrym pięściarzem i nigdy nie mogę powiedzieć na niego nic złego. Miałem osobiście możliwość go poznać. Myślę, że jako człowiek też jest bardzo w porządku, no i myślę, że chciałbym, żeby pożegnał się z kibicami jak najlepiej.
Dobra, dzięki wielkie i powodzenia w sobotę.
Dziękuję bardzo.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.